Dokument do kontroli. Sergiusz.
Już ci daję dokumenty, poczeka pan, już panu daję dokumenty.
Nie ty, Sergiusz, tylko ten. Paweł.
Ale ja już dokumenty.
Ja pierdolę.
Czekaj, dawaj, dawaj.
Odejdź.
Strzelaj, strzelaj, dawaj.
Panie, kurwa, najebany pan. Co pan tak ostro?
Dawaj, strzelaj. No, prawie się nie umie, co jest najlepsze.
Poczeka pan w samochodzie, sprawdzę dokumenty, zaraz do pana wrócę.
Co tam, kurwa?
Szczęście, że to nie że ten, no, nie ten.
Tryb nie działa, taser nie działa dobrze.
Jeden do pana nie wrócę, bo mamy wezwanie.
Strzelaj. Ale nie za...
Proszę, e, może pan jechać, e, no, wezwanie pan.
Szybko poszło w sumie. Myślałem, że dłużej będzie się trzeba bawić.
Nie masz momentu.
Co jest, kurwa, jaki lag na tym serwerze, ja pierdolę. Ja mam ping niski.
Policji oddaję.
No, zobaczcie, dwadzieścia.
Ale odwalają mnie, bez kitu strzelać.
Ja pierdolę, ludzie. Ten serwer ma taki ping, kurwa. Wow, no. Patrzcie, jak długo kasę dodaję. Przed chwilą to jeszcze było tak, że zebrałem dziesięć krzaków, nie? Nie dostałem w ogóle kasy i nagle mi zaczęło przychodzić. Był network trouble i cyk, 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 cyk. To nie tylko ja tak mam, nie? O, w ogóle możecie wbijać do Sergiusza na kanał, tam jeśli znajdę, to dam wam linka na, yy, w opisie, jak nie zapomnę. No.
Ty też tak widzisz?
Tak. Wypierdalaj. No jebać tą policję. Kurwa, pomóż mi, grubasie.
Ja dalej szukam czegoś.
Wyjebać. Nie no dobra, jebać to w dupę, kurwa. Jebany P S S.
Ej, policja ma.
I believe I can fly.
Na banie. Kurwa, na banie się skacze, a nie fiucie.
Dobra, dobra, chodź z buta, kurwa. O!
Stój, kurwo!
O, jak długo, kurwa, myślało. Ja pierdolę, jak serwer jest rozjebany, kurwa. Ile to ma pingu? To jest on pisze, osiemdziesiąt pingu. No ta chyba osiemset osiemdziesiąt.
Chyba tam zero zapomnieli.
<laughs> Bez kitu. Dobra. Jeden, o, półtorej sekundy czekałem, kurwa.
A ja mam pytanie, bo auto ci na przechod pójdzie, to na chuja zapierdalam.
No. Kurwa! Ja jeszcze... O! Jebany P S S M. Dobra, kurwa. Kliknę Enter, zobaczymy, jak długo łapie. Ja pier... Dobra, potęga P S S M. Noż, kurwa. O, jak tu strzelać?
Kurwa, po...
Wow.
Ej,
Dobra, zwycięstwo. Jesteśmy. Okej, dobra, stać mnie. Virgo, ale Virgo to takie auto dla murzynów, to tak. No, w sumie my jesteśmy takimi...
lepszy, lepszy murzyn.
W sumie my jesteśmy takimi trochę murzynami. <laughs> Murzynator.
Ej, kurwa, kurwa, ej, stój, stój, kurwa.
Dobra.
Podwieziesz mnie?
Co tam?
Pod, podwieziesz mnie?
Ej, ale bez kurwy. Nie podwiozę cię, nie mogę cię podwieźć.
Jak kurwa nie możesz?
Nie mogę takie rzeczy robić.
Panie.
Muszę wracać.
Kurwa, bagaż.
Dobra. Dług zapłać.
Mogę odebrać?
Ah, dobra, bieremy tą furmanę. Wow. Wow.
Co jest?
Ale F P S-y. Znaczy, kurde, F P S są okej, tylko ping.
O kurwa.
<laughs> Dobre fura, nie? <laughs> Jezu, jak to jeździ!
Ile do setki?
<laughs> Zastanawiam się, czy to w ogóle setkę wyciąga.
Most jest zbagowany.
No.
Już był zbagowany.
<laughs>
<laughs>
O kurwa, weź mnie popchnij.
Nic, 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 będę się tak bał.
Pchaj! Dobrze! Czekaj, nie wiem, czy szybciej nie będzie, kurwa, jak ja wysiądę.
Kurwa, darmowy wibrator.
O, a teraz podjedzie, kurwa. <laughs> Dwóch murzynów silniejszych jakiś silnik, kurwa. Co do kurwy? Czemu ja widziałem tam jakiegoś monster trucka, kurwa?
Też to widziałem.
No bo mi rozwalisz, no i uszkodziłeś, pań! Czekaj, kurwa, co? <laughs> Co do kurwy?
Weź, że otwórz bagażnik.
Nie no, nie działa.
Kurwa, śmietnik jebany. O.
Jakie to ma... Aj, kwaśny, kurwa, na chuj ty to stawiałeś? Przecież to ma tyle bugów, błędów. Niedociągnięć. sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dziewięć,
Minuta do setki.
siedemdziesiąt dwa V max.
O kurwa.
No. <laughs> Minuta to przy tym to by był dobry rekord. I jedyny plus tego auta jest taki, że zazwyczaj jest szybciej niż z buta. Zazwyczaj. Dobra, sprawdzamy. Ile?
O.
Okej. Ile to wyciąga? Kurwa, jedź prosto. No człowieku, to w ogóle nie jeździ.
czterdzieści było.
Ale tak znosi. A paliwo mi nie schodzi.
Co?
Paliwo nie jest nieskończone.
<laughs>
Ja.
No i nie, bo za mały silnik jest, nie spala.
<laughs> Pali tlen.
No. To chociaż nowe auto.
Dobra, ile? osiemdziesiąt? Jest! Setka była.
O kurwa, jest.
No, chyba coś tu się popsuło. Chyba jakiegoś modelu zabrakło. Co to za auto? Już ktoś Buffalo ma? Ta Hadrona jest droga. Waltona jeden dwa to się nie opłaca. Brawurę, no chyba bardziej by się opłacało niż to auto.
No widzisz.
To kosztowało dwa koła. Za dwa koła bym tego nie sprzedał.
Lewenu zatrzymaj się.
No.
Zobaczymy, co będzie szybsze, murzyn czy auto. Kurwa, wysiądź.
Dawaj w drugą stronę, kurwa, tam.
Nie wiem, gdzie ty chcesz?
No od linii, kurwa.
No.
A, dobra. Tutaj? Dobra, to od linii.
Trzy, cztery.
Do końca?
No.
I jedyny plus tego auta jest taki, że zazwyczaj jest szybciej niż z buta. Chyba już wiem, jaki będzie klip odcinka.
<laughs>
Zrobię, kurde, takiego screena, że wolniejszy od, od buraka, no.
Kurwa.
Dobra, znowu pchanie auta, ponieważ nie podjedzie. Jeszcze, bo on tutaj też nie podjedzie.
O kurwa, co jest?
Dobra, czy on da radę teraz?
Co jest?
Kurwa, kliknij F! Dziękuję. Gdzie ty, kurwa?
Tam było moje auto. O, nie mogę.
<laughs> Ja pierdolę, jaki ping. Dobra, i chyba poszło i tak łatwiej, niż gdybyśmy podjeżdżali tędy.
Slipery to też nie można wsiąść, bo są, bo mają jakiś P, no.
No, sweepery są jakieś zepsute, kurwa, nie da się na nich wsiąść. Dobra, auto zaparkowane, należycie.
Zrobimy to, co ten serwer powinien zrobić już dawno. Czyli popełnimy samobójstwo. Dla mnie ten serwer już powinien być dawno, dawno martwy i będzie martwy, dopóki kurwa ktoś nie ruszy dupy i nie zrobi z tego kurwa coś nowego. <clears throat> Przynajmniej tą jebaną maszynę naprawić, te standardowe błędy kurwa, a nie pierdolić zwykłą paczkę kurwa i się z tego cieszyć. Przeskoczyłem ci, what the fuck. Czekaj kurwa.
On powinien być historią, ten serwer.
Ustawimy się kulturalnie. Ale co? Adios. Wow kurwa, nawet P W nie działa, bo stoimy. O wow, teraz złapało, kurwa.
Znaczy, ej, poczekaj.
O. Mm.
A, nie.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja pierdolę.
Yeah. Ale rozjebane.
Można spierdalać przed policją.
O!
Ożyłem z martwych.
Co za dzbany. Vestige R P G był better, to jest kurwa w ogóle katastrofa. Elo. O, to jeszcze jak coś, to jeśli komuś się naprawdę nudzi i chce pograć na P S S M bez lagów, to polecałbym w takim razie story. Yy, ale tutaj jest odwalando, więc do Pyśka można wbijać, bo teoretycznie wrócił, jak widzicie, mam swoje stare konto. Yy, naprawdę, jeśli komuś się nudzi, to może wbijać, ale ogólnie to polecam szukać czegoś lepszego niż P S S M w tych czasach.